Dzień dobry moi drodzy, witam Was tutaj Dorota. Kochani, zapraszam Was na rytuał bogactwa, który będę robić jutro, czyli w czwartek, w godzinach porannych. Ja wiem, że to jest dla Was bardzo niedobry czas, ale z drugiej strony, kochani, jestem zdania, że trzeba chwytać energię wzrastającego i przybywającego słońca, dlatego że to słońce jest właśnie tym, który dodaje energii naszym działaniom i dodaje energii naszemu życiu. Więc dlatego ja zawsze robię te rytuały w godzinach przedpołudniowych i mimo iż Wy macie najczęściej problem, żeby w tym czasie tą świeczkę zapalić, to ja Was zawsze proszę o zapalenie świeczki przed wyjściem do pracy, bo ona pali się tak czy inaczej dłuższy czas i Wasza intencja w połączeniu z moją intencją wtedy, kiedy ja prowadzę rytuał dla Was, jest wzmocnieniem tego rytuału, który przeprowadzamy. Kochani, słońce weszło, przepraszam, Jowisz wszedł do znaku ryb. Czwartek jest dniem Jowisza, dlatego uważam, że teraz właśnie ten rytuał, który będziemy wykonywać w tym tygodniu i jeszcze w ostatnim dniu byka, czyli znaku, w którym nasze bogactwo i nasze pieniądze są bardzo ważne, będzie miał dużą siłę oddziaływania. Jak zwykle przypominam, że rytuały przywoływania jakichś spraw i rzeczy u mnie to jest koszt 250 zł i proszę, jeśli ktoś z Was się decyduje, bardzo proszę, gdyby ktoś z Was zdecydował się na dwa rytuały, koszt rytuału schodzi wtedy do 200 zł. Moi mili, przypominam Wam, że jest to już ostatni czas przed pełnią, czyli ostatni czwartek przed pełnią i na najbliższe ponad 3 tygodnie nie będziemy, przez najbliższe 3 tygodnie, ponad 3 tygodnie nie będziemy mogli wykonywać, przynajmniej ja nie będę wykonywać rytuałów bogactwa. Ja wiem, że niektórzy to robią, ale podczas opadającego księżyca, podczas ubywającej energii księżyca uważam, że te rytuały nie mają takiej siły i mocy jak podczas przybywającego. Zapraszam więc tych z Was, którzy chcieliby wziąć udział, czy też chcieliby zamówić dla siebie taki rytuał i wzbogacić swoje pieniądze, swoje życie materialne. Dziękuję Wam za uwagę i wszystkie dane do kontaktu są zawsze pod filmem. Gdybyście mieli jakieś pytania, to również na nie odpowiadam. Ciepło Was pozdrawiam i do następnego razu. Pa!